Grok również obrażał wszystkich możliwych polityków, wszystkich możliwych opcji. Do takiego stopnia, że wczoraj w RMF FM minister cyfryzacji, czyli Krzysztof Gawkowski, poinformował dosyć sprytnie, Damian, albo ciekawie, że wolność słowa jest dla nas, dla ludzi, ale wolność słowa nie jest dla sztucznej inteligencji. I rozważał możliwość zablokowania całego Xa i Groka w Polsce, no bo Grok jechał grubo po każdej opcji politycznej, oczywiście wiesz, jak to wygląda w Polsce. I całkiem, całkiem śmiesznie to zaczęło rezonować. Tutaj jest nawet taki przykład. Ja tak dzisiaj się śmiałem z wielmożnego pana Janusza Korwina-Mikke, który jako jedyny został przez Groka pochwalony, że jest najlepszym polskim politykiem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast widzicie Państwo, tutaj wszędzie są setki tysięcy, jeśli nie miliony wyświetleń pod każdym tego typu postem. Ludzie wiralowo zaczęli zapytać, co sądzisz o tym, co sądzisz o tym, i to szło na ogromnym wiralu.